Witajcie kochani, tutaj Agnieszka Maj-Syguła, firma Ethnic sun, w w w kropka ethnic sun kropka com kropka p l. Postanowiłam dzisiaj nagrać taki króciuteńki filmik, ponieważ dostaję dużo pytań od Państwa, od moich klientów. Co to do diaska jest ta skala twardości Mohsa? Słuchajcie, to jest taka prosta rzecz tak naprawdę. Wytłumaczę Wam to najprościej jak umiem. Czyli jest to po prostu skala, która powstała w tysiąc osiemset dwunastym roku przez mineraloga, który jest, na-, nazywał się Friedrich Mohs. On zrobił taką dziesięciostopniową skalę, która charakteryzuje odporność materiałów na zarysowania. Czyli który kamień jest bardziej miękki, a który kamień jest na przykład bardziej twardy. Zrobił sobie dziesięć stopni i po prostu porobił sobie takie doświadczenia, że jeden kamień, jednym kamieniem rysował drugi kamień. Jeżeli jeden kamień zarysował go, świadczył o jego twardości, że jest bardziej twardy. Ale jeżeli ten kamień też go zarysował, świadczył o tym, że jest w tej samej skali twardości. Natomiast jeżeli ten kamień go zarysował, a sam się nie pozwolił zarysować nim, znaczy, że jest wyżej w skali twardości Mohsa, bo najwyższa to jest dziesiątka i to mają tylko i wyłącznie diamenty. Stworzył dziesięciostopniową skalę, przy czym na przykład jedynka to jest talk, którego można zarysować, y, zwykłym paznokciem, talk lub gips. Później na przykład dwójka to jest właśnie gips, trzy to jest kalcyt, em, czwarty to jest, y, fluoryt, na przykład kalcyt z, twarą, y, z skalą twardości Mohsa trzy można zarysować miedzianym drutem, natomiast fluoryt można zarysować na przykład łatwo ostrzem noża. Apatyt bardzo trudno jest zarysować na przykład ostrzem noża, ale się udaje. Ortoklaz tylko i wyłącznie pilnikiem, mocnym, grubym pilnikiem. Kwarc natomiast, em, daje się zarysować przez szkło. Tak samo topaz, ale już dużo trudniej. Dziewiątka w skali, e, twardości Mohsa to korund. Korund tnie szkło, e, tak naprawdę rysuje go tylko i wyłącznie diament, który jest najtwardszy wśród minerałów. A diament to dziesiątka, czyli najtwardszy, mm, najtwardszy kamień i rysuje go tylko i wyłącznie inny diament. Więc to jest w skrócie po prostu skala twardości Mohsa.